Cześć, witam Was w odcinku o Stone Town, czyli starym mieście Zanzibar City. Zanzibar jako miasto, taka stolica autonomii. I Stone Town to stare miasto. Jakby tu powiedzieć, jest godzina 15, 32 stopnie w cieniu w mieście, nie wiem, 40. Zaraz będę płynął. No i teraz pochodzę troszeczkę po tym mieście, zobaczymy, co uda się tutaj zobaczyć. Największa handlowa ulica, po której idę. Kraj generalnie muzułmański, 80%. Także spotkanie tutaj kobiet w hijabach to jest właściwie żaden problem. Problem dostaniem jest tu alkoholu. Zakup alkoholu jest tu bardzo ciężki, ponieważ nie ma tych dużo sklepów. W Stone Town jest jeden obok takiego sklepu Memories z pamiątkami. Troszeczkę, dosłownie 10 metrów obok jest sklep z alkoholami, ale tylko z alkoholami. A cena takiego absoluta litrowego to mniej więcej $20. Nieźle, ale jest problem z dostępnością. Fajnie tutaj mieć jest więcej czasu na chodzenie po tych uliczkach Zanzibaru. Pełno sklepików, straganów, restauracyjek, oczywiście też pełno naganiaczy sprzedające jakieś zęby z rekina <laughs> i tym podobne rzeczy. No ale cóż, tak jak wszędzie, jakieś pamiątki trzeba kupić. A tu właśnie mamy fort arabski, zaraz do niego idę. Tylko ciekawe, gdzie tu jest wejście. O, wszędzie owoce, kukurydza i jest okropnie gorąco. Tak właściwie to nie wiadomo, coś tu mówić. Bazar.
Hakuna matata, nie ma problema, pole pole, powoli, spokojnie. Dzisiaj dobrze, dobrze, bardzo dobrze, wszystko dobrze.
Dobrze, bardzo dobrze. Hakuna Matata. Słuchajcie, wchodzę teraz na taki targ rybny, na którym są chyba ryby wszystkie, które tutaj są dookoła. Powiem tak, smród jest potworny, ponieważ jest 32 stopnie i nie każdy jest to w stanie wytrzymać. Tak właściwie odbywa się to w takich warunkach, czyli w 32 stopniach w cieniu.
Mógłby to na sanepid wpaść, trochę się pouczyć. Myślę, że połowę by zamknęli tego wszystkiego. Nie połowę, 90%. Albo 99%. Wszędzie pełno przyjaciół, każdy chce się zaprzyjaźnić, żeby tego dolara z Polski przytulić, ale bieda. Bieda, bieda. Tak właśnie jestem w środku Fortu Arabskiego. Ponieważ Zanzibar był okupowany przez Arabów i przez Portugalczyków, tak właściwie mieszają się tutaj wszystkie kultury, łącznie z kulturą afrykańską. Stąd też wyruszały i odbywały się tutaj największe karawany niewolników, choć zniesiono tu niewolnictwo pod koniec XIX wieku, które nie obyło się bez krwawych oczywiście zajść, ale jednak się udało. A co najważniejsze, zachowali tutaj troszeczkę swoich korzeni i żyją sobie po prostu powoli. Co jeszcze? Słowa Hakuna Matata, czyli enjoy, wszystko w porządku, nie martw się, jambo, cześć, asante, dziękuję, karibu, proszę. To takie podstawowe słowa, które warto zapamiętać. Oczywiście wywodzą się z języka Swahili. Taki spacer po plaży. A tu jakiś przycumował statek. Nie wiem, jak to jest. Czy to jest restauracja? Kuźwa, jakaś masakra. Tak po prostu. Plaża w Stone Town.
Yes, boat Prison Island, good price. Can take what.
Czas trochę udać się na siestę, bo tu Polak nie jest w stanie chodzić tyle godzin na 32-stopniowym upale. No, chyba że po kokosach. No dobrze. Chwilę na siestę do hotelu, a potem Zanzibar nocą, Stone Town nocą. Tak się właśnie kończy dzień w Stone Town. Tak się właśnie kończy dzień w Stone Town. Ciężki, wyczerpujący, bo te 32-33 stopnie dają w kość przez cały czas. Jestem na tarasie.
A wy zaraz zobaczycie, jak zachodzi słońce nad Zanzibarem. Schodzi do morza nad archipelagiem wysp Zanzibaru, z czego trzy są tylko zamieszkałe. Kończy się dzień, ale zaczyna się nocne życie w Zanzibarze, więc chwila odpoczynku i ruszamy dalej.